Szanowni Państwo, przyjechaliśmy tutaj, żeby Was wesprzeć. Wesprzeć w tej słusznej walce. Walce o miejsca pracy, o Wasz los, o los Waszych rodzin, ale także walce o los górnictwa i walce o los Śląska. Bo to, co teraz się stało, to, co uczynił rząd, co przygotowuje rząd i koalicja rządząca, to jest nic innego jak podniesienie ręki na górnictwo, na Śląsk, na was, na wasze rodziny. I to jest przedsięwzięcie, inicjatywa wspólna Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo pod projektem ustawy, tak zwanym poselskim projektem ustawy, są podpisy między innymi przewodniczącego Piechocińskiego czy ministra Sawickiego. A więc powtarzam, wspólnie podnoszą na was rękę. Dlaczego? O co chodzi? Otóż w Polsce od lat stosowana już jest taka zasada. Jak dochodzi do trudnej sytuacji, do kryzysu, to zawsze musi być tak, że płacą za to pracownicy, płacą za to zwykli ludzie. A ci, którzy się dorabiają, często dorabiają na tych kryzysach, pozostają w swojej dawnej, dobrej sytuacji. Nic im nie grozi pod żadnym względem. To jest system głęboko niesprawiedliwy, nieefektywny. To jest system, który można określić jako eksploatację. Eksploatację zwykłych ludzi, ludzi pracy, milionów Polaków. I na to się nie można zgodzić w imię naszych wspólnych interesów. Ale pamiętajcie także, że w imię interesu Polski, bo nasz kraj mógłby być dzisiaj dużo, dużo dalej niż jest. Moglibyśmy być na innym poziomie rozwoju gospodarczego i społecznego, gdyby właśnie ten system nie był stosowany. I trzeba mu w końcu powiedzieć dosyć, dość. Trzeba powiedzieć dość także teraz, tutaj na Śląsku. Trzeba być zdecydowanym. Trzeba walczyć.
Proszę Państwa, dziś zdeterminowani, rozgoryczeni górnicy Blokują granicę polsko-rosyjską, blokują przewożenie węgla, rosyjskiego węgla do Polski. Jest to akt desperacji wynikającej z tego, że na hałdach przy kopalniach węgla w Polsce jest wiele milionów ton niesprzedanego węgla. Jest to akt desperacji związany z tym, że wicepremier, minister gospodarki, pan Janusz Piechociński, zapowiada likwidację nierentownych kopalń. Jest to akt determinacji ludzi, którzy za chwilę mogą utracić źródło utrzymania swego i swoich rodzin, którzy mogą za chwilę stać się klientami pomocy społecznej, bo rząd koalicji PO-PSL lekceważy sobie ludzi, lekceważy sobie pracowników. Pewnie usłyszymy, że trzeba zlikwidować kopalnie, bo są nierentowne, tak jak kilka lat temu zlikwidowano stocznie, bo też podobno były nierentowne. Tylko jakoś te kopalnie czy stocznie są nierentowne w Polsce. Inni sobie świetnie radzą na zachodzie Europy. Przemysł się rozwija, praca jest, tylko w Polsce jakoś tak wszystko źle się dzieje, chociaż podobno partia Donalda Tuska, przewodniczącego Rady Europejskiej, ma takie olbrzymie wpływy w Unii Europejskiej. Olbrzymie wpływy są z korzyścią dla samego Donalda Tuska, nie ma z tego tytułu korzyści dla Polski i Polaków. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości chciałbym przypomnieć nasze propozycje. Można w sposób łatwy, prosty ten problem rozwiązać. Pierwsza rzecz to embargo na dostawy rosyjskiego węgla. Ten węgiel jest dużo tańszy, ale jest złej jakości. Ten węgiel jest dotowany przez Putina ze sprzedaży tego węgla, również tego węgla, Putin czerpie określone korzyści. To powoduje, że ma pieniądze na to, żeby napadać sąsiednie kraje, żeby odtwarzać imperium rosyjskie, imperium postsowieckie. Tymczasem polski węgiel leży na hałdach. W związku z tym po pierwsze embargo na dostawę rosyjskiego węgla, a po drugie projekt ustawy zmieniającej ustawę o zamówieniach publicznych. Ten projekt prowadzi pan poseł Grzegorz Tobiszowski, zakładający to, że instytucje państwowe, na przykład szpitale, szkoły, wojsko, będą zobowiązane do zakupywania węgla polskiego, a nie rosyjskiego. Dzięki temu z hałd wokół kopalni zniknie niepotrzebny węgiel, dziś zalegający na tych hałdach. Dzięki temu górnicy w kopalniach będą mieli pracę i dzięki temu polski podatnik nie będzie musiał łożyć na zasiłki dla bezrobotnych ludzi. Dzięki temu również Polska będzie mogła się rozwijać, bo kraj każdy rozwija się wtedy, kiedy ludzie mają pracę, kiedy nie muszą emigrować za chlebem, kiedy mogą zapewnić przyszłość swoim rodzinom.